Informuję, że w związku z wygaśnięciem mandatów pana posła Dawida Jackiewicza, pana posła Stanisława Ożoga, pana posła Kazimierza Michała Ujazdowskiego, pana posła Andrzeja Dudy, pana posła Kosmy Złotowskiego, pana posła Bogdana Zdrojewskiego, pani poseł Krystyny Łybackiej, pani poseł Julii Pitery, pana posła Marka Plury, pani poseł Jadwigi Wiśniewskiej, pana posła Dariusza Rosatiego, pani poseł Anny Fotygi, pana posła Zbigniewa Kuźmiuka, pani poseł Barbary Kudryckiej oraz pani poseł Agnieszki Kozłowskiej-Rajewicz na podstawie artykułu dwieście pięćdziesiąt jeden paragraf pięć ustawy Kodeksu, Kodeks Wyborczy postanowiłam o wstąpieniu odpowiednio na ich miejsca pana posła Piotra Łukasza Babiarza, pana posła Antoniego Błądka, pana posła Przemysława Czarneckiego, pana posła Piotra Krzysztofa Ćwika, pana posła Piotra Króla, pani poseł Aldony Młyńczak, pana posła Marka Niedbały, pani poseł Beaty Rusinowskiej, pana posła Jana Rzymełki, pana posła Jerzego Sondela, pana posła Andrzeja Smirnowa, pana posła Kazimierza Smolińskiego, pana posła Krzysztofa Sońty, pana posła Aleksandra Sosny oraz pana posła Michała Stuligrosza, którzy zgłosili się do ślubowania poselskiego. Proszę państwa posłów o zbliżenie się do stołu prezydialnego. Panie i panów posłów proszę o powstanie. Proszę o ciszę. Obecnie odczytam roty ślubowania. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu, strzec suwerenności interesów państwa, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Pan poseł Piotr Łukasz Babiarz. Pan poseł Antoni Błądek. Pan poseł Przemysław Czarnecki. Pan poseł Piotr Krzysztof Ćwik. Pan poseł Piotr Król. Pani poseł Aldona Młyńczak. Pan poseł Marek Niedbała. Pani poseł Beata Rusinowska. Pan poseł Jan Rzymełka. Pan poseł Jerzy Sondel.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan poseł Andrzej Smirnow.
pan poseł Kazimierz Smoliński, pan poseł Krzysztof Sońta, pan poseł Aleksander Sosna, pan poseł Michał Stuligrosz. Stwierdzam, stwierdzam, że pan poseł Piotr Łukasz Babiarz, pan poseł Antoni Błądek, pan poseł Przemysław Czarnecki, pan poseł Piotr Krzysztof Ćwik, pan poseł Piotr Król, pani poseł Aldona Młyńczak, pan poseł Marek Niedbała, pani poseł Beata Rusinowska, pan poseł Jan Rzymełka, pan poseł Jerzy Sondel, pan poseł Andrzej Smirnow, pan poseł Kazimierz Smoliński, pan poseł Krzysztof Sońta, pan poseł Aleksander Sosna oraz pan poseł Michał Stuligrosz złożyli ślubowanie poselskie.